Witam Was w trzecim vlogu z gór i trochę będzie z domu. No teoretycznie może dzisiaj coś nagram i może coś jutro nagram, ale to może być jakiś króciutki vlog, ale nieważne. Zawsze jakiś jest, czy krótki, czy długi. No, ostatnio było takie trochę dłuższe z gór, e, prawie dwadzieścia, dwudziestominutowe. Właśnie się przestało, bo jest problem tutaj z internetem, w sensie przestałem na laptopa i by jakby laptop był włączony, to by się ten film przesłał. A że laptop był wyłączony, to się nie przesłał, więc teraz znowu e, tworzę i przesyła się od nowa. Więc tak, więc podejrzewam, że tak się pewnie nie prześlę, bo nie zdąży się przesłać, więc będzie przesyłać się w drodze do domu, w samochodzie. Muszę udostępnić internet od siebie, telefonu, więc tak. Więc witam Was w kolejnym już vlogu, sto trzecim. Tak, już tyle już vlogów jest, że sto trzy, aż sto trzy. No, ja już wszystko sobie, ja już ogólnie się już spakowałem, e, ładowarki, ciuchy i tak dalej. Tak jeszcze pod koniec sobie zerknę, czy wszystko, e, na pewno wziąłem. No, jeszcze laptopa będę musiał spakować. I gra i bucy i... i... <laughs> gra i bucy. Już niestety musimy się pożegnać z górami. Tak szybko zleciały te trzy cztery dni? Trzy całe dni? Trzy całe dni, bo przyjechaliśmy w poniedziałek, to był tak wtorek, środa, czwartek. To były trzy całe dni, moment zleciały, że masakra. Tak się człowiek czuje, jakby wczoraj przyjechał, już musi jechać. <laughs> No nic, ja trochę pozjeżdżałem na nartach. Wczoraj zjeżdżałem trzy godziny. E, odważyłem pójść się na te duże górki, tak. Tam z trzy albo cztery razy zjechałem.
Mogłaś być już na dnie, a nie byłaś nigdy, nie dowiesz się. My jesteśmy na drugim postoju. Eee, tak. <laughs> No, no i, i tyle w temacie. Bo jak leżę, nic nie robię, to ja głodny nie jestem, no raczej. Ja na bluzie, kurtka w samochodzie. Idziemy się przejść, zobaczyć co, jak, gdzie, po co i dlaczego. <laughs> Nie ma to jak w domu. Dojechaliśmy, w sensie moja mama poszła jeszcze z tatą do Żabki, a ja idę już z buta. Muszę się przejść od tego siedzenia. Mi nogi ścierpły. No. Więc idę do domu, pizza przyjechała, bo mama zamówiła pizzę. Było fajnie, miło, sympatycznie, ale się skończyło niestety. Toruń. Witam. O, jakie ładne lampki. Jezus. Przychodzę do domu, a choinka gdzie jest? Zamiast stać w przedpokoju ładnie ubrana, to stoi goła, przechylona. U mnie w pokoju. Ozdoby leżą o, na stoliku. No to wszystko przez te koty. Najważniejsze, że choinka stała e, święta, jeszcze jakieś bombki wiszą na niej. No a ja później sobie ją na spokojnie e, ogarnę. To wygląda, jakbyś był w piżamie. Fryzio.
Jestem zawodowym tancerzem. Pokazuj.
Poczekaj, bo ja tu muszę na Messengera odpisać, czy się nagrywa, tańcz sobie. Puść jeszcze raz. Tu jest pilot.
Męczyłem się już.
Dupie, bo to mam, tańcz.
O Boże. Patrz na niebo! I czas radością! Ten czas, ten pierwszy czas śniegu blask. Ciepła dół.
No to sobą sobie leżymy, Seba się wygłupia, śpiewam moją piosenkę. Ubrał moje okulary świąteczne. Tu leży, le, leży, leży, Boże, ja leżę.
Wszędzie biało. Tak jak wróżył wczoraj.
Ja leżę.
I się tak podtrzymuje.
No wiem, leżysz pewnie.
Ja leżę i nie wierzę.
Bo jest mega mi się i to ten Vlogmasie rozpoczął nocki.
No, że na wieży leży Jerzy i gniazdo Jerzy i milion Jerzy wieży, no. Mądrze.
No, w sensie tu oglądamy T V.
Idę szybko z psami.
Lub tego, Vlogmasa.
Obejrzę, zakończę obejrzeć
Którego Vlogmasa to jest? Z tamtego roku chyba.
Piąty, piąty.
zamianę księżniczkami, zamianę
Z tego roku to jest chyba.
To z tamtego roku, bo to jest Power Director jeszcze nagrywany, a w tym roku nie nagrywałem.
księżniczką, zamianę z księżniczką trzy
Nie montowałem w Power Director.
Nie masz dowody chyba to.
i idę spać. Bo jutro jest
Gdzie jest pilot?
No pilot miałeś, kurwa, tu, tu leży.
Jak ja? A jo, ślepy.
niedzielę. Pierniki do piekła, albo na gotyzacji.
Z którego roku? Rok temu. Piąty, a zgadza się piąty, widzisz?
Hej.
Ja, ja idę na to lotka, chłopy. Ja dzisiaj zgadłem, co jest stolicą Japonii.
Teoretycznie tak miało być.
Wszystko zgadywałem, kiedy, kiedy on ma urlop, ten pan z tobą. Wszystko jestem Einsteinem, idę, idę po lodach.
Tak się zabierałem się za to pieczenie od
<laughs> Po co?
Po lodach.
e, pierwszego grudnia.
Jak jeszcze są.